Trzeba zrobić jeszcze jeden krok od meczu z Rhein-Neckar Löwen. Mieliśmy nasze szanse w meczu z Rhein-Neckar Löwen. Oni wygrali w Barcelonie, Barcelona teraz przegrała w Chambéry. To może być plus, <laughs> może być minus dla nas. Nie wiem, to tak mówię, musimy 100% podać, dobrze zawalczyć i zobaczyć, co będzie po końcu.
W tamtym czasie może Rutenka nie był akurat mocny, a w najbliższym czy w ostatnim czasie może być bardzo groźny. I teraz pytanie jest, no, jakie my wyciągniemy wnioski, jakie oni, bo na pewno się obserwujemy, prawda? I my też mamy sporo materiałów, nie? Takim
Ja ten mecz oglądałem w telewizji, będąc to jeszcze wtedy to zawodnikiem Lubelki. No i mogę stwierdzić, że na pewno Barcelona jest w naszym to zasięgu. Te mecze pokazały, no, że Barcelona to także może mieć to słabsze mecze. Wiadomo, to jest sport i no, to na pewno no, czasami o wyniku to może przesądzić ta dyspozycja dnia.
może dla nas trochę szkoda, że nie mieliśmy tą przerwę zaraz po tym meczu ich z Chambéry, a powiedzmy naszym z Rhein-Neckar, gdzie było ta wiatr w żagle i zespół był mocny i szedł w górę, widać było, to wtedy naprawdę byliśmy groźni, co teraz też nic nie zmienia, wczoraj też niezły mecz i podnieśliśmy na pewno swoją wartość i chcemy jak najlepiej iść, no ale wtedy oni mieli może dołek jakiś, jeżeli przegrali.
Po zwycięstwie Chambéry nad Barceloną, to Chambéry stało się takim tym czarnym koniem w naszym grupie, które praktycznie w tej chwili może rozdawać karty, a ma mecz z Celje, czyli kalkulacji tego liczenia. Tak jak ktoś gdzieś tam mówił, że nie trzeba kalkulować czy liczyć, ale to niestety wchodzi w grę, bo też jesteśmy trochę uzależnieni od innych, ale w sobotę trzeba liczyć tylko na siebie. Nie można patrzeć, że to oni potrzebują, a myślę, że my też potrzebujemy chyba jeszcze w większym stopniu niż Barcelona.